Przede wszystkim, panie trenerze, na początku gratulacje. Przyjechaliśmy ponad pięćset kilometrów i opłacało się kibicować tutaj zza kamery. No ale jak może pan ocenić dosyć no, nerwowe spotkanie, ale myślę, że chyba pod nasze dyktando.
Tak, przede wszystkim gratulacje dla zawodników za trzy punkty. Należało się nam ciężką pracą, żeśmy to zdobyli. Wiadomo, każdy mecz jest, jest inny, ma twoją, swoją historię, aczkolwiek w każdym gramy o trzy punkty i, i chcemy, chcemy zdobywać te punkty zwycięstwa, bo one są potrzebne. Dzisiaj e, widziałem dobrze funkcjonujący zespół, wiadomo, były też błędy, i na które przyjdzie czas na analizę. Tego czasu mamy mało przed najbliższym, najbliższym spotkaniem. W sobotę już, już gramy najbliższy, najbliższy mecz, dlatego też szybciutko trzeba przeanalizować, zobaczyć stan fizyczny zawodników i przede wszystkim przygotować się bardzo dobrze mentalnie do następnego spotkania.
Plusy i minusy tego spotkania.
O, plus jest trzy punkty, a minusów zawsze się znajdzie, także minusy zawodnicy usłyszą na pewno na, na odprawie pomeczowej.
Patryk, super, że wygraliście. Nie, że się udało, że po prostu wypracowaliście i wygraliście. Jesteś strzelcem jednej z bramek, ale co możesz tak od siebie powiedzieć na temat tego dzisiejszego dosyć trudnego meczu?
Tak, oczywiście trudny mecz, wszyscy wiedzieli, że tutaj się nie wygrywa łatwo. Najważniejsze trzy punkty, oczywiście cieszy bramka, asysta, ale jak mówię, najważniejsze są trzy punkty, to jest ważne.
Strzeliście pierwszą bramkę, później wyrównanie, nie wiadomo jaka być może wątpliwa sytuacja, będziemy później oglądać powtórkę tego karnego, ale widzę, że głowy do góry i ogień, później dwa jeden, trzy jeden. Zadowoleni pewnie będziecie wracać.
Tak, oczywiście po, przychodziliśmy tutaj po trzy punkty, nie, nie chcieliśmy remis, oczywiście wiedzieliśmy, że nie będzie łatwo, ale cały czas trener i sztab mówili, że idziemy wygrać. Byliśmy tak nastawieni i udało się, to jest bardzo ważne.
Gutek, no jedziemy dzisiaj z wami daleko, jedziemy po trzy punkty, takie mieliśmy wytyczne od pani prezes yy, i widzę, że się udało. Co możesz powiedzieć na temat tego meczu?
Zrobiliśmy to najważniejsze, czego, na, na co wszyscy czekamy i, i do czego, do jakiego celu jedziemy. Wygraliśmy dzisiaj, zrobiliśmy dzisiaj trzy punkty i to jest najważniejsze. I za trzy dni czeka nas kolejny mecz, bardzo ważny, dlatego nie możemy teraz wpadać w euforię i coś się tam cieszyć i odpoczywać, tylko od, od, od teraz już zaczynamy przygotowania do następnego meczu.
No właśnie, bo teraz z tego co wiem, to wy nie wracacie do nas, do Niecieczy, tylko zostajecie gdzieś, nawet nie wiemy gdzie tak naprawdę, może ty wiesz. I później prosto stamtąd udacie się na kolejny mecz do Legnicy.
Tak, zostajemy tutaj w Opalenicy, teraz jedziemy od razu, robimy odnowę i bardzo, bardzo dobrze, że tak, że tak się wszystko poukładało, że zostajemy, że nie musimy wracać siedem godzin, później znowu jechać cztery do, do Legnicy, a zostaniemy tutaj, sobie spokojnie się wyspimy, jutro zrobimy trening regeneracyjny i będzie kolej, i już będziemy się przygotować do następnego meczu.
W doliczonym czasie gry miałeś przyjemność, dla, dla nas zwłaszcza przyjemność, dla naszych kibiców strzelenia trzeciej bramki. Taka dosyć ciekawa bramka. Możesz coś powiedzieć więcej na temat?
Oczywiście to i, i, i dla was, i dla mnie to, jak to, jak to jeszcze raz powiedziałeś?
Że...
Dla nas radość.
Tak, no i dla was radość i dla mnie oczywiście, bo dlatego tutaj jestem, żeby, żeby strzelać bramki, jestem napastnikiem i bardzo dziękuję drużynie, że, że tak, tak się broniliśmy ostatniej, ostatniej, ostatniej minuty, no i że na koniec się udała taka akcja i że, że strzeliłem tę bramkę i oczywiście to dziękuję zespołowi, że, że wytrzymaliśmy ten mecz dzisiaj i wygraliśmy.
Okej, powodzenia.
Dziękuję bardzo.